W studiu za sterami Gwiezdnych Myśliwców Adrian, lat czternaście oraz Paweł, lat trzynaście. Chłopcy, kilka słów o sobie. Do jakich szkół chodzicie? Jak dawno interesujecie się komputerami?
Uczęszczam do szkoły numer sto w Warszawie i komputerami zainteresowałem się dwa lata temu.
A masz jakieś ulubione gry?
Tak.
Jak, jakie?
Na przykład y, strategiczną Centurion.
Paweł?
Uczęszczam do szkoły numer trzysta dwadzieścia pięć w Warszawie i komputerami interesuję się około pięć lat.
A oglądasz wszystkie programy joysticka?
Tak.
Wygrywa w naszej grze ten, kto zestrzeli jak najwięcej obiektów kosmicznych. Jako pierwszy zaczynać będzie Adrian. Jesteś gotowy?
Tak.
Uwaga! trzy, dwa, jeden, zero, start!
Małżowina uszna i małżonek włócznia. Złoty pierścień włócznia i hobbitna kurwia. Małżowina uszna i małżonek włócznia. Złoty pierścień włócznia i hobbitna kurwia. Pies i gatunki z beta trzecie ego, statku kosmicznego, cywilizacyjnego, pozaziemskiego, mistycznego, odbytu doczesnego, tajemniczego. Jak parkingi w niedzielę, dojrzali i świadomi, jak kosmici w twym ciele, kościele, chrześcijaństwo w twym ciele. Morele jesienną porą, już jej nie zobaczysz. Justyna Kowalczyk. Justyna Kowalczyk. Złoty pierścień włócznia i hobbitna kurwia. I hobbitna kurwia.
No niestety, Adrian, nie udało ci się zestrzelić żadnego obiektu kosmicznego. Zamieniamy się miejscami. Twoje miejsce zajmie Paweł w tej chwili. Zobaczymy, jak jemu pójdzie w kosmosie. Paweł, jesteś gotowy?
Tak.
Uwaga! trzy, dwa, jeden, zero! Start!
Męcikał Leszno, Beta dwa zero, Gryfów i Kielce, Scyzoryk zero, Węgorz, Diablo dwa więcej, Bosy Centaury i Kuwejty pełne, Carrefour, Alarm dwa zero, Bojówka Sumo Vegan, Farmaceuto-biotopiczny spisek, Lala. Sygnał podczerwony Voodoo Nokia na ladę Swing, Kleszcz, Ciupagę, Sopot, dwa tysiące cztery Faraon, Fałdy, na czole, Kuno Jelenie, Małpie Cienie, Kleszcz. Znów antyczni kosmonauci, antyczni kosmonauci. Antyczni kosmonauci znowu tu wjeżdżają. Człowiek pająk, cz, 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 człowiek pająk, cz, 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 człowiek pająk. Antyczni kosmonauci znowu tu wjeżdżają. Człowiek pająk, cz, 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 człowiek pająk, człowiek pająk, cz, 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 człowiek pająk. Antyczni kosmonauci znowu tu wjeżdżają. Człowiek pająk, MATTI HAUTAMAKI, MATTI HAUTAMAKI, MATTI HAUTAMAKI.
No niestety okazuje się, że wojny gwiezdne nie są sprawą łatwą. Chłopcy, powiedzcie mi, czy rzeczywiście ta gra jest tak trudna, że nie mogliście wykonać zadania?
Ja myślę, że gra jest nieskomplikowana raczej, ale trudno w przestrzeni kosmicznej znaleźć przeciwnika.
Mhm. A Paweł?
Ja też tak myślę, bo miałem trudności nad znalezieniem e, celu.
Ja myślę, że następnym razem będzie o wiele lepiej, a ponieważ w naszym programie nie ma przegranych ani wygranych, obydwaj otrzymujecie nagrody. Są nimi oczywiście gry. Adrian, dla ciebie Stalowe Imperium. Dziękuję ci bardzo. A Pawełku, dla ciebie Bohaterowie trzysta pięćdziesiątego siódmego. Dziękuję. Dziękuję naszym zawodnikom. A my zobaczymy się za chwilę.